Dzień dobry, Daily vlog z Meksyku, dzień szósty. Teotihuacán, podejście numer dwa. Jak widzicie, udało nam się wbić, na szczęście. Co prawda musieliśmy wstać bardzo wcześnie rano. Ja spałem całe cztery godziny, bo edytowałem vlogi do trzeciej z hakiem, więc dzisiaj będę dużo głupot gadał. To uprzedzam. Zdecydowanie lepszym pomysłem było przyjście tutaj w poniedziałek rano niż w niedzielę po południu, bo naprawdę, jak zobaczycie, nie ma tutaj teraz za wielu osób, a podejrzewam, że wczoraj pomimo tych różnych obostrzeń to mogłoby być małe piekiełko, patrząc po ilości samochodów, która się wczoraj przewijała po ulicach.
Może nagramy? Niby ktoś ci chciał dać kamerę. Sopana.
Takiego fejka. A wiesz, jakby się wyświetlenia zgadzały i u, próbowali mi ukraść kamerę w Meksyku. Słuchajcie, nie uwierzycie, co się stało. Ktoś mi właśnie próbował ukraść kamerę. Dobra, słuchajcie, taki żarcik. Kilka ciekawostek na szybko. Teotihuacán to starożytne prekolumbijskie miasto, które jest położone na północny wschód jakieś czterdzieści kilometrów od miasta Meksyk i w szczytowym punkcie rozwoju tego miasta było ono największym miastem w Ameryce prekolumbijskiej i w ogóle było generalnie jednym z największych miast na świecie. Jak widzicie, nie zostało z niego zbyt wiele, ponieważ zostało ono strawione pożarem i stopniowo się wyludniało od tamtej pory. No ale, no okej, to nie robi wrażenia, ale tam jak sobie zobaczycie, zaraz tam pójdziemy, tam te piramidy ogromne, to już jest coś, na czym można zawiesić oko. Pierwsze ślady aktywności człowieka tutaj na tym terenie pochodzą z okresu między drugim wiekiem przed naszą erą, a drugim wiekiem naszej ery, więc tutaj właśnie wtedy powstawały najstarsze odkryte struktury na tym terenie. Jeżeli zastanawialibyście się nad tym, czy to miasto należało do Azteków, a może nawet do Majów, no to odpowiedź brzmi, że nie wiadomo, ponieważ wiadomo, że Aztekowie, którzy sobie później przejęli to miasto po tym, jak zostało wyludnione, wzorowali się później na architekturze spotkanej tutaj w Teotihuacán, ale z tego, co się orientuję, to do dzisiaj nie jest znana przynależność etniczna tych oryginalnych budowniczych tego miasta, więc jest to naprawdę bardzo ciekawe, bo tak de facto jest to ogromne niegdyś miasto i nie wiadomo, kto je zamieszkiwał tak na dobrą sprawę. W sensie nie mamy żadnej przynależności etnicznej. Ulica, którą sobie teraz tak ochoczo spaceruję, jest to Aleja Zmarłych. Jest ona długa na dwa kilometry i szeroka na jakieś czterdzieści metrów. I na samiutkim jej końcu znajduje się bardzo ciekawa piramida, ale to wam powiem, jak już do niej dojdziemy. Ten bydlak, którego widzicie za mną, to jest piramida Słońca i jest to podobno trzecia największa piramida na świecie. Tak sobie wyczytałem właśnie w internecie.
I normalnie w czasach przedcovidowych można było się na nią wspiąć, a teraz niestety jest zamknięta, więc trochę lipa, bo fajnie byłoby mieć taki achievement w życiu, że się wbiło na trzecią największą piramidę na świecie. Piramidę Słońca. Jak się przyjrzycie, to zobaczycie, że na samiutkim szczycie tej piramidy stoi jeden ziomek. Jest to prawdopodobnie ochroniarz tego e, parku, pilnujący, żeby nikt tam nie wchodził. I teraz tak się zastanawiam, że prawdopodobnie on tam nie ma jak się schować w ogóle przed słońcem. Musi tam stać ładne kilka godzin i przede wszystkim to musiał tam wejść, a jest chyba ponad trzydzieści stopni albo jakieś okolice trzydziestu stopni. Trochę mu współczuję. Dobra, zobaczcie, czy spoko. Super, dzięki. Dobra, nie ma problemu. Do we want a picture together with the pyramid?
No.
Okay. I cannot see anything. But
Games uh, opening in front of the Pyramid of the Moon.
Za mną widzicie drugą piramidę, czyli piramidę Księżyca. Piramida Słońca jest tam. Mam dla was ciekawostkę, mianowicie Teotihuacán e, oznacza miasto, w którym stworzeni są bogowie, albo miasto, w którym ludzie stają się bogami. No i niestety to by chyba było na tyle, jeżeli chodzi o Teotihuacan, Teotihuacan, zapomniałem. I obawiam się, że to by było na tyle, jeżeli chodzi o Teotihuacán, ponieważ niestety większość rzeczy jest... Ja jestem mega głupi, bo już mam trzy dychy na karku, a zawsze jak wiem, że będę siedział cały dzień na słońcu, to ani się nie smaruję kremem przeciwsłonecznym, ani nie kupuję sobie nawet wody. A potem się dziwię, że się źle czuję, mnie łeb boli. Więc nie bierzcie ze mnie przykładu i podróżujcie odpowiedzialnie. Zobaczcie, jaką fajną ma ziomek rejestrację. A ta piramidka jest centralnie tutaj. I na tą też podobno można było wejść przed koroną. Zdążyliśmy na całe szczęście. Muszę wam nagrać to, o czym wczoraj mówiłem. Tutaj się płaci sześć pesos za wejście do toalety, a tutaj się kupuje papier toaletowy. Jak widzicie, im więcej zapłacicie, tym dłuższą, dłuższy kawałek papieru dostaniecie. Musimy lecieć teraz pilnie, bo wpadliśmy na genialny pomysł, żeby odwiedzić taką jedną bardzo znaną miejscówkę z tacosami. E, tylko że chcemy tam być przed jej otwarciem, a otwiera się za czterdzieści minut, więc mamy... Co jest tak ciemno? A, bo mi twarzy. Więc mamy mało czasu.
Buenos dias. Taka jedna kwestia odnośnie cen taksówek w Meksyku. Mamy do przejechania jeszcze jakieś dwadzieścia kilometrów, według G P S-u będzie to trwało trzydzieści sześć minut, a Uber kosztował, e, chyba dziewiętnaście złotych, więc jest to stosunkowo tanio, e, jak na możliwości, które zyskujemy dzięki przemieszczaniu się taksówkami. Mam tu na myśli chociażby bezpieczeństwo, chociaż w tym wypadku zależy nam na czasie i trochę się martwię, bo G P S pokazuje, że możemy nie zdążyć, no ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Zobaczcie jeszcze, jaki pan ma ciekawy patent, taką siatkę przeciwsłoneczną przy otwartym oknie i tylko taka dziura, żeby było widać wszystko przez lusterka. Bo klimy nie ma, a jest trzydzieści stopni. czterdzieści minut nam to zajęło, ale dotarliśmy, jesteśmy kilka minut spóźnieni i w sumie to nie wiem, czego się spodziewać. Słuchajcie, miejscówka nazywa się El Vilsito i jak widzicie, to no nie wygląda na pierwszy rzut oka jak re-, restauracja, a to dlatego, że w ciągu dnia to jest normalnie warsztat samochodowy, a po czternastej i do późnej nocy funkcjonuje jako restauracja. Tutaj zobaczcie, nie będę wchodził za bardzo, ale zobaczcie, macie normalny warsztat, są samochody zaparkowane, tam dalej się je gdzieś naprawia, ale właśnie od godziny czternastej do późnej, późnej nocy, chyba do trzeciej w nocy, zaczyna się tutaj dziać magia w postaci restauracji. Tutaj macie cennik, a my oczywiście przyszliśmy na tacosy. Jak widzicie, nie mają tutaj za dużo miejsca. My w tym momencie siedzimy przy jakimś punkciku normalnie z telefonami do odbierania zamówień. Tam jest tylko jeszcze jeden stolik, a reszta to już są takie tam dwa stojące na zewnątrz.
Bo tutaj ludzie z samochodami przyjeżdżają jeść.
Aha, czyli taki take away głównie, tak?
Niby take away, ale przyjeżdżają, dostają talerzyk i jedzą w samochodzie.
A, w tym sensie, okej. <laughs> Tak wyglądają nasze tacos al pastor. No i oczywiście standardowo zestaw różnych sals. I wyjątkowo spróbowałem teraz czegoś nowego, czyli agua de Jamaica, która jest zrobiona z kwiatu Jamaica, ale jak to jest po polsku, to nie wiem. I smakuje jak, jak woda smakowa. Generalnie jeżeli chodzi o te wszystkie wody smakowe, które miałem okazję spróbować w Meksyku, to do horchaty nic nie ma podejścia, zdecydowanie. Ta miejscówka ma na Google Maps ponad sześć tysięcy opinii, więc wydaje mi się, że bardzo ciężko byłoby się tutaj zawieść. Nie mogę się doczekać kolejnych najlepszych tacosów z Ciudad de Mexico.
Z ananasem. Mega dobre. No i po osiemnaście meksykańskich pesos, czyli jakieś trzy złote sztuka, więc całkiem przystępna cena. Jak na to, że są to kolejne jedne z najlepszych tacosów w całym mieście. Niebo w gębie. Stary, jakie to jest kurwa dobre. Zobaczcie tutaj jaki olbrzymi kawał mięcha. Tutaj pan właśnie robi nasze dokładki, bo zamówiliśmy jeszcze więcej, bo są naprawdę mega pyszne. Zjadłem sześć tacosów, jestem taki szczęśliwy, ale zaraz pęknę. Ja to nie mam w ogóle umiaru w jedzeniu. Jak dorwę się do jakiegoś dobrego jedzenia, tak jak w Turcji dopadałem się do jakichś lahmadżunów czy innych chikofte, tak tutaj jeżeli chodzi o tacosy, to mi po prostu odwala i jem do tego momentu, dopóki mogę w siebie jeszcze coś wpychać. W każdym razie szkoda, że nie zdążyliśmy na otwarcie tego wszystkiego, bo wydaje mi się, że fajnie to musi wyglądać, jak tutaj nagle się rozsuwają te bramy i się ukazuje bar tak naprawdę pomiędzy mechanikiem a ulicą, ale znaczy bar, restauracja, nie wiem jak to nazwać, no. W każdym razie dobrze było. Kolejna ciekawostka przyrodnicza dotycząca Mexico City. Na Bicie, czyli takim tutejszym Bolcie, Uberze, jeździ jedna Tesla. Co, co prawda nie jest ta Tesla, ale można ją dorwać i wcale nie jest dużo droższa niż normalna taksówka i mam nadzieję, że kiedyś mi się uda, bo nie ukrywam, że moim marzeniem jest małym przejechać się właśnie furą Elona Muska. Tutaj mamy akurat, nie wiem w sumie co to jest za model, bo kompletnie się na tym nie znam, ale zdecydowanie jest to jedno z moich marzeń, żeby się przejechać najchętniej za kierownicą, ale za jazdę na pasażerce też nie będę narzekał. Dystrykt, w którym teraz jesteśmy, nazywa się Narvarte Oriente i jest on właśnie podobno znany z tego, że ma jakieś ładne domy w stylu Art Deco i e, mnóstwo knajpek z tacosami. Jak wpisałem sobie w goglach, z czego słynie ten dystrykt, to właśnie te dwie rzeczy mi wyskoczyły. Zobaczcie, tutaj jaka ciekawa architektura. Tak, wiem, że stoję na środku ulicy, ale jeszcze ciekawsze niż architektura i to, że stoję na środku ulicy, jest nazwa tej knajpy, która nazywa się Pinche Gringo Barbecue. Pinche Gringo oznacza, w dużym skrócie mówiąc, jebane gringo, <laughs> więc grubo, ale zobaczymy, jak wygląda w środku. E, całkiem spoko miejscóweczka się wydaje. Chociaż nie wiem, czy mam tu wstęp. Znaczy w sumie nie jestem gringo, bo gringo tak naprawdę odnosi się do Amerykanów, a nie do każdego, kto jest spoza e, Ameryki Łacińskiej, więc zakładam, że to, że to nie ja jestem tym panem gringo. Zobaczcie, knajpa za knajpą, tutaj jakiś Chicken Factory, tutaj jakaś czureria, ale ja już churrosów mam dosyć. Po ostatnim strasznie się nimi zasłodziłem. A tutaj pralnia. O właśnie, muszę sobie dzisiaj zrobić pranie. Ostatnio były pytania o to, jak się robi pranie w hostelu i gdzie się trzyma rzeczy, żeby ich nie ukradli. To wam pokażę, jak wrócimy o jakiejś normalnej godzinie.
O, kawiarnia. Buenas tardes. Cappuccino, porfa. Ale ja, ja myślałem przez chwilę, że to Robert Makłowicz. Jeżeli chodzi o kawę, to nie miałem okazji jeszcze tutaj pić e, jakiegoś dobrego dripa czy coś. W ogóle nie ma dripów tutaj w ofercie za bardzo. Jak coś, to jest jakieś americano. E, no ale tutaj całkiem dobra kawka, cappuccino z takiej przydrożnej kawiarni. Za pięć dwadzieścia, więc całkiem spoko. No tutaj jeszcze niestety nie przyszła moda na te, e, wiecie, wszystkie kawy speciality, jak na przykład w Warszawie teraz jest. Wyobraźcie sobie, jakbym miał taką furę, przerobił ją właśnie na jakiegoś kampera i sobie tak podróżował po Ameryce Łacińskiej. Ale to było zajebiste. Co to jest za marka w ogóle? To jest Ford Good Times Estate. Sprawa wygląda fura jak samochód idealny dla początkujących porywaczy, morderców i tak dalej, ale co tam. ¿Qué pasa, chico? Wiecie, co mnie tu drażni? Tu nigdzie nie ma śmietników. Od dziesięciu minut próbuję znaleźć jakiś śmietnik, żeby wyrzucić tą kawę i po prostu nigdzie nie ma. Więc ja się nie dziwię, że ludzie tu śmiecą i wyrzucają wszystko na ulicę, skoro nie można wyrzucić tego do śmietnika, no. To chyba logiczne, no ciężko, żeby wszyscy nosili ze sobą takie rzeczy, ale ja będę poprawnym ziomeczkiem, będę szukał śmietnika. Zobaczcie, ta dzielnica wygląda tak dosyć biednie, można powiedzieć, ale wydaje się być taka mega spokojna. Te knajpeczki takie małe, co chwilę gdzieś się tutaj przewijają. Starsi ludzie sobie chodzą po ulicach, nie widzę tutaj jakichś gangusów ani patologii. Spoko. I tutaj zobaczcie, jaki Chevy Custom Deluxe. Ciekawe, że tym ludziom się opłaca utrzymywać te samochody. Przecież to musi być cholernie drogie w utrzymaniu. Nawet nie mówię już o paliwie, tylko nawet o częściach. Znalazłem śmietnik w końcu. Wyjście z metra jest zlokalizowane w takim małym parczku. Tutaj macie jakiś kiosk, tutaj macie jakieś słodycze. No tutaj właśnie po lewej widzicie państwa, którzy sobie jedzą chyba enchilady. Właśnie z tego przybytku tutaj. Zobaczcie, jaki jestem tutaj czerwony, a tutaj biały. Masakra. I tutaj tacosy są po pięć pesosów. Tam jest napisane, że tacos al pastor pięć za dwadzieścia pięć pesos. I podejrzewam, że też są zjadliwe, biorąc pod uwagę, ile osób tutaj je. O Jezu, ale była masakra. W ogóle się nie dało oddychać w tym metrze. Ciekawostka przyrodnicza jest taka, że pokazywałem wam wcześniej, że metro ma coś, co wygląda jak opony i faktycznie jeden z widzów, wybacz, nie zapisałem sobie kto, ale napisał komentarz, w którym Potwierdził, że dziesięć linii metra w Ciudad de Mexico jest właśnie na oponach. Jest to spowodowane tym, że tutaj często się rusza ziemia, wiecie, jakieś trzęsienia ziemi i tak dalej, i tak dalej, jakieś nierówne tereny. I wyszło im, że najlepiej jest właśnie trzymać to metro na oponach. I zobaczcie, tutaj dosłownie wysiedliśmy z pociągu, a tu już jest ulica. W ramach ciekawostek od widzów dostałem przed chwilą komentarz na kanale od Radomira. Co ciekawe, gdzieś przy ulicy, którą przemierzałeś piętrowym autobusem, znajduje się kościół, gdzie modlą się prostytutki, złodzieje i narkomani. To kościół San Hipolito. Znajduje się tam figurka Judy Tadeusza Apostoła, patrona zagubionych i trudnych sytuacji. I ten kościół jest dokładnie tutaj. Wiem, że mieliśmy nie wchodzić do kościołów, ale wejdziemy, skoro Radomir napisał taką rzecz.
Toca en la clínica ahorita. Buenas tardes.
I zobaczcie, tutaj przed wejściem do kościoła jest taki markecik mały, a sam kościół wygląda następująco. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ciekawostki od widzów napisane w komentarzach. Dobra, na koniec vloga opowiem wam, jak wygląda taki pokój w hostelu, gdzie trzymam swoje rzeczy, bo takie pytania padły. Musicie mi wybaczyć, bo jest tu piekielnie, po prostu ciemno w tym pokoju, nie działa światło tutaj nad moim łóżkiem. E, moje łóżko to jest numer trzy, to jest jakieś fejkowe imię, nie wiem, kto mi je tutaj wpisał. Ja staram się trzymać wszystkie swoje rzeczy takie mało wartościowe przy łóżku, bo ja mało miejsca zajmuję jak śpię, więc, więc generalnie staram się ułożyć na jednej stronie łóżka, na drugiej mam właśnie na przykład jakieś ładowarki, elektronikę i tak dalej, czyli rzeczy, które nie są bardzo wartościowe. Tutaj mamy koce, bo jest dosyć zimno w nocy. No i tutaj wiadomo są gdzieś moje ciuchy, moje jakieś leki i takie tam duperele. Natomiast jeżeli chodzi o te rzeczy bardziej wartościowe, to mam kłódkę. Kupiłem sobie taką kłódkę Gerdy, ale na pewno możecie sobie też kupić innej firmy. No i po prostu praktycznie w każdym hostelu macie właśnie takie safe boxy. Warto sobie sprawdzić przed wynajęciem, czy na pewno są i czy są całe i bezpieczne. Można znaleźć na pewno takie rzeczy w opiniach na temat hostelu. No i tutaj w tym przypadku, czekajcie, bo muszę telefonem sobie świecić. Jak widzicie, mam kurtkę swoją puchową, ładowarkę do GoPro, paszport, jakieś tam inne duperele, plecak, laptop i no i po prostu się chowa tutaj te rzeczy z nadzieją, że nikt wam ich nie ukradnie, ale myślę, że raczej nie ma co się takimi rzeczami stresować, bo jeżeli nie zostawicie niczego na, naprawdę na wierzchu, no to jeszcze nie słyszałem o takim przypadku, żeby ktoś się włamywał komuś do szafki w hostelu, bo no z reguły to i wiecie, i E, robi hałas i po prostu gdzieś tam inni ludzie mogą to usłyszeć i to jest może przypał narobić. Nie mówię, że oczywiście takie rzeczy się nie zdarzają, natomiast no ja nigdy nie spotkałem się z tym, żeby komuś coś ukradli z szafeczki hostelowej. Jak komuś coś znikało, to właśnie z reguły dlatego, że zostawiał to gdzieś w takim przypałowym miejscu. No i też musicie wziąć pod uwagę to, że okej, ten hostel wygląda fajnie i ładnie, ale jest to jeden z tańszych hosteli w Ciudad de Mexico, a to oznacza, że bardzo często w takich tańszych hostelach po prostu można trafić na bardzo różnych ludzi, tak? Wczoraj na przykład w moim pokoju było mnóstwo jakichś robotników, którzy przyjechali tutaj na jeden dzień tylko i po prostu, wiecie, poszli sobie kimać i zniknęli zaraz, tak? Więc równie dobrze mogli coś tam gwizdnąć, e, jakby, jakby mieli taką potrzebę, ale też z drugiej strony, wiecie, w hostelach z reguły e, mają wszędzie wasze dane, wasze paszporty i tak dalej, więc e, no oczywiście wiadomo, różne rzeczy się mogą zdarzyć, więc trzeba się pilnować, natomiast no nie ma co popadać w paranoję, że każdy chce was tutaj okraść i pobić i w ogóle, bo wiele osób, tak jak i wy, po prostu chce sobie gdzieś popodróżować budżetowo. Tylko tak jak mówię, no trzeba zachować zdrowy rozsądek, jeżeli widzicie na przykład, że w pokoju macie jakiegoś ziomka, który wygląda na ćpunka, któremu brakuje pieniędzy, no to faktycznie trzeba prosić o zmianę pokoju albo się po prostu pilnować z tymi wszystkimi rzeczami. I chyba tyle. A, jeszcze ten. Pójdziemy zrobić pranie. Odnośnie kłódek jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Niby oczywista oczywistość, ale ja o tym kiedyś nie pomyślałem. Nie używajcie takich kłódek, jakich używa się do zamykania bagażu, czyli tych tak zwanych T S A approved, żeby tam, e, wiecie, e, ochrona lotniska mogła się dostać do waszego bagażu bez konieczności rozrywania go. A dlaczego? Dlatego, że jeżeli jakiś klucz jest oznaczony jako T S A approved, to znaczy, że jest do niego jakiś master key, jakiś klucz matka, który otwiera wszystkie klucze T S A, więc jeżeli nawet zamontujecie sobie taką wielką lochę tutaj, to ktoś, kto sobie kupił na AliExpressie klucz matkę, czy tam ojca, czy jak to się nazywa, master key, klucz mistrza, to może po prostu podejść sobie wszystkie te zamki pootwierać. Więc to jest spoko, jeżeli macie to przy walizce podczas lotu, a natomiast nie jest to spoko, jeżeli macie to w kłódce hostelowej. Teraz odnośnie prania. Ja pranie z reguły po prostu trzymam w takim worku z Ikei, który można zamknąć, dlatego można sobie to fajnie skompresować, jak się powietrze z niego wypuści i po prostu, brutalnie mówiąc, to pranie nie śmierdzi. Więc jeżeli uzbiera wam już się jakaś taka pokaźna ilość i nie macie co założyć jutro, to z reguły idziecie do dziewczyny, która jest przy recepcji hostelowej, czyli w tym przypadku do tej tutaj. You know what? I'm making a video about how to make a laundry in a hostel, because people are asking this kind of questions. So I need to make a laundry.
Really? Okay, sure.
<laughs>
First, here.
All right. We dump all the clothes.
Yeah.
Beautiful. We press start. Beautiful. Fist bump.
Oh.
And how much do I have to pay you for this?
Ah, fifty pesos.
Okay. Uh, <laughs> oh, oh, <laughs> I hit my head.
Oh. Okay, you're De nada.
Gracias. <laughs> Oczywiście będzie się to różniło w zależności od hostelu. Czasem macie automatyczne pralki, za które możecie zapłacić kartą, albo macie jakieś inne. Gracias. <laughs> Co ja chciałem powiedzieć? A wiem, że różni się to generalnie od hostelu. Czasami macie tak, że na recepcji zostawiacie pranie i liczą po prostu daną cenę za kilogram. Czasami macie właśnie tak, że po prostu wynajmujecie sobie pralkę na jakiś czas. No tak jak w tym przypadku kosztowało to pięćdziesiąt pesos, czyli jakieś tam, nie wiem, osiem złotych, osiem pięćdziesiąt, coś w tym stylu. No i oczywiście mógłbym się zgadać z kimś na przykład i spróbować, i wiecie, wrzucić pranie we dwie osoby, ale akurat chyba nikt nie chciał. Nawet się w sumie nie pytałem nikogo, czy ktoś chce się podzielić, bo na spontanie sobie pranie zrobiłem. I w sumie tyle, no. Po godzinie wyciągacie je z jednej pralki, wrzucacie do suszarki. Koniec tematu. Więc e, słuchajcie, tutaj na muralu Fridy domyślam się, że e, kończymy tego vloga. Siadam do roboty. Mam dwa materiały przed sobą do edycji. Mam nadzieję, że dzisiejszy taki luźny vlogasek wam się podobał. To jest chyba vlog numer sześć, jak dobrze liczę, czyli jutro chyba kończymy daily vlogi. Hmm. Na razie, trzymajcie się, cześć.